Siema, dzień czternasty. Jedziemy do roboty, jedziemy na służbę. Zapowiada się dzień super. Słońce już od rana wali po oczach, dwadzieścia stopni prawie. Także jest szansa, że pojedziemy na ćwiczenia ratownictwa wodnego. Zależy tylko gdzie, zależy na jaki zalew. Tutaj na powiecie, także będę informować, zobaczymy. Może będzie coś ciekawego, jak będzie, to nagram. No i co? Na początek po tej wczorajszej niedzieli chciałbym powiedzieć tylko tyle, że trzeba wytrwać w procesie. Trzeba dać sobie szansę i jak się nastawiłem na przykład na te śniadania, obiady wiadomo są różne, kolacje są podobne, no i jak widać trafia się ciasto w pracy, trafiają się lody, mm, tylko i wyłącznie podniosłem trochę aktywność fizyczną, bo utrzymałem te cztery treningi, udawało mi się zrobić w miarę możliwości rozgrzewki przez te dwa tygodnie w domu i, i co, w pierwszym tygodniu wyszło praktycznie codziennie spacer, jak się udawało, jak byłem w, w domu, w domu, a nie na służbie. I co? I te pół kilo mimo wszystko zleciało, pomimo tego, że jakoś bardzo mi nie zależy na tym, żeby zrzucić wagę, tylko zrobić lekką rekompozycję, czyli lekko wyrzeźbić, odsłonić to, co tam jest pod spodem, pod tą spyrą, ponieważ gdzieś tam trochę się to podlewało, więc teraz trzeba to wszystko na te sześć tygodni pracy odsłonić. I o to w tym chodzi. Wytrwać, nie zmieniać co tydzień planu, jak nie widać po tygodniu, że coś nie działa. Zatrybi w drugim. Jak znowu w trzecim będzie źle, to zatrybi w czwartym i tak dalej.
Meldujemy się w robocie, siódma trzydzieści, za chwilę czytanie rozkazu, tak więc ubieramy się w mundur i przechodzimy na garaż, żeby sprawdzić, po prostu przejąć służbę od chłopaków. Sprawdzamy oczywiście standardowo najważniejsze elementy, lokujemy się na samochody, przygotowujemy sobie swój sprzęt, hełm między innymi, sprawdzamy na przykład rękawiczki, ponieważ są one towarem deficytowym i zawsze praktycznie po służbie trzeba je uzupełniać. No i co? Nie nacieszyliśmy się za bardzo śniadaniem, ponieważ wyrwało nas o, zaraz no, na śniadaniu do czujki, tak naprawdę jeden, dwa, trzy, czyli cały zestaw gaśniczy łącznie z podnośnikiem. No i co? No, okazało się, że to alarm fałszywy w dobrej wierze, po prostu czasami tak jest, że czujki działają w ten sposób, że załączają się i wtedy dyżurny jakiegoś obiektu musi po prostu potwierdzić, czy jest to alarm prawdziwy, czy fałszywy. Wróciliśmy na komendę, zgodnie z regulaminem udaliśmy się też na zajęcia sportowe i co?
Kilometr tylko dzisiaj się udało zrobić, także lekko spóźnieni wjechaliśmy z tego zdarzenia, co prawda z fałszywki, no ale to tam już nie goniłem, też góra trochę zabita, jeśli chodzi o wczorajszy trening, po tych dipsach, po wiosłowaniach.
Coś tam się nawet pojawiło, że zakuło w barku, także dzisiaj coś na siłce na pewno będziemy robić, żeby ten bark sobie trochę odblokować, co często się zdarza na przykład po ciężkich treningach właśnie klaty.
Prosto z zajęć sportowych udaliśmy się na miejscowe zagrożenie, gdzie w parku po prostu suche gałęzie po ostatnich deszczach i wichurach zostały jeszcze na drzewie, a to jest park, gdzie uczęszczają też małe dzieci, osoby starsze, więc musieliśmy podjąć działanie z podnośnika, żeby te gałęzie zrzucić. Oczywiście właśnie zebrała się też mała widownia. No i co? Podnośnik, sprzęt, szelki, całe B H P i zaczynamy działać, jeżeli chodzi o usuwanie takich właśnie suchych konarów drzew czy tam gałęzi w takich miejscach. Też uszkodziliśmy trochę podnośnik, musieliśmy w międzyczasie czekać na nowy przewód, który musieliśmy stricte taką metodą chałupniczą wymienić. No i tak samo bezpośrednio z tego zdarzenia, gdzie usuwaliśmy te drzewa, zostaliśmy wysłani na autostradę. Zgłoszenie obejmowało pożar ciężarówki na autostradzie, tak więc no mieliśmy do przejechania dosyć sporo kilometrów. My też mamy kawałek po prostu autostrady, który obsługujemy. Często jak zajeżdżamy, to jesteśmy tam razem na przykład z Częstochową lub z jakimiś granicznymi, jeżeli chodzi o powiat, jednostkami O S P. No jak widać na autostradzie korytarz życia zadziałał i generalnie dojechaliśmy do samego miejsca zdarzenia. Tam był pożar ciężarówki z elektronicznymi odpadami, tak więc jakieś baterie, akumulatory, generalnie takie duperele, które ciężko było ugasić. Chłopaki tam już, tak jak powiedziałem wcześniej, zadziałali, korek się zrobił na cztery kilometry. No i co, my tam za bardzo nie byliśmy też potrzebni, to też nie, jak potem wyszło, nie był nasz powiat, więc przebraliśmy się tam na asfalcie i udaliśmy się już nie alarmowo do bazy. Zawsze w samochodzie potem się robi taki bungee. Minęliśmy w międzyczasie komendę, ponieważ musieliśmy jechać do naszego koleżki, który był tam podnośnikiem, żeby pomóc mu jeszcze zebrać sprzęt i usunąć jeszcze ostatnie pozostałości. Tak się stało, że zjechaliśmy się razem z chłopakami z dwójki. No i co? Była godzina po czternastej. Czekał obiad na nas, ponieważ musieliśmy już go zamówić, nie było czasu jak gdy miejsca też robić tego obiadu. Po obiedzie pojechaliśmy tankować wozy. No i co, nasz koleżka właśnie z podnośnika jeszcze pojechał, bo został wezwany przez jednostkę O S P, która działała na powiecie. No i my nie byliśmy też gorsi, bo minęła chwila tak na dobrą sprawę i pojechaliśmy pierwszym zastępem do pożaru właśnie ciężarówki. W sumie wyszło, że to był pożar lawety przewożącej koparkę. Tutaj działania już polegały bezpośrednio na tym, żeby ugasić tam całe wytłumienie kabiny, jeżeli chodzi o spód. Tam prawdopodobnie zwarcie jakieś elektryczne nastąpiło, musieliśmy podnieść kabinę, żeby dojść do tego jakby stanowiska tego pożaru, żeby go zlokalizować. No i co?
Tutaj ochotnicy ze Złochowic też dobrze zadziałali i potem musieliśmy po prostu sobie uzupełnić wodę, więc skorzystaliśmy z hydrantu właśnie na pobliskiej O S P. Wróciliśmy do bazy, już było około powiedzmy godziny osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej, więc podszykowanie kolacji, żeby włożyć ją do piekarnika i co, udaliśmy się na siłkę.
Ogarnęliśmy się po zdarzeniach, trochę tutaj chłopaki jeszcze wymieniali wężyk, który w podnośniku gdzieś tam już delikatnie się przecierał. I co? Nie robimy treningu, bo tutaj sporo aktywności wleciało, jeśli chodzi o zdarzenia. Wleciał też basen, też takiej z samego łażenia tam widzę, że jest około czterystu kalorii. Tym bardziej yy, zrobimy sobie zestaw mobilizacyjny po prostu trzy razy, żeby utrzymać mycie zębów, jeśli chodzi o higienę ciała i rutynę. Także co, dwadzieścia minut i kolacja. Zobaczymy, jak będzie tok służby ciągnął się dalej. Zestaw mobilizacyjny to rozciąganie głównych grup mięśniowych, jak czwórki biodrowo-lędźwiowe, trochę brzucha, trochę klatki piersiowej, która jest zabetonowana też po wczoraj. Najszersze grzbietu, wewnętrzna część ud, czyli przywodziciele, no i pośladki. I nawet trochę rosy wyszło. Tylko na zasadzie praca, wchodzę do pozycji, wdech, wydech, wychodzę z pozycji. Wchodzę do pozycji, wdech, wydech, wychodzę z pozycji i tak całą sekwencją lecę sobie od góry do dołu, właśnie rozciągając kluczowe grupy mięśniowe, które pozwalają całkowicie się odblokować, jeśli chodzi o przeponę i to wszystko, co przechodzi właśnie przez brzuch. Tutaj oddech będzie kluczem, jeżeli chodzi o wykonanie. Spokojnie, wdech, wydech, długi wdech nosem, wypuszczam ustami, pogłębiam pozycję, szukam rozluźnienia i tyle. dwadzieścia minut pracy, godzina dwudziesta. Idziemy kolację ogarnąć i co? Będziemy powoli to montować, bo trochę dzisiaj tego jest.